Ach, jak moje smerfy pięknie pracują. Raz w roku pojawiają się takie piękne cud jagody i dziś jest ten dzień.
Och, uwielbiam cud jagody. A ty, Lalusiu?
Szczerze, Smerfetko, zieleń kłóci się z kolorem moich oczu.
Gdybym tylko miał więcej rąk.
A łasuchu, potrzebne są silne mięśnie i tyle. Widzisz? <laughs>
Ojeju, jakie to ciekawe zajęcie.
O, spełniło się moje największe marzenie. Co za cud jagoda! Znalazłem ją. Jest moja, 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 moja. Hej, na pomoc! Zostaw mnie! Zostaw mnie!
Zaraz, smerfy, cisza! Ta żaba prosi nas o pomoc. Mówi, że pod tą oślizłą żabią powłoką kryje się książę. Zły czarodziej zamienił go w żabę i od tego czasu książę błąka się po lesie w poszukiwaniu leku. A najgorsze, że zaklęcie stanie się nieodwracalne za 3 dni. A dziś już jest ostatni dzień. Chodź, przyjacielu, musimy się udać do wąwozu muchomorów i przygotować okład z mchu. A potem znów będziesz księciem. Pilnujcie dobrze wioski, gdy mnie nie będzie.
Tak, tak, papo Smerfie, oczywiście. Do widzenia.
Do widzenia!
Papa, żabko.
Ach, ten papa Smerf rozwiąże każdy problem.
Hej, kto ostatni w wiosce, ten zgniłek i gapa. <laughs> Tak, biegiem!
Tak, biegiem!
Ach, gdybym był papą Smerfem, ja bym tym Smerfom pokazał. Wyleczyłbym osiłka z niegrzeczności, a ciamajdę z ciamajdowatości. Wszystkie Smerfy byłyby tak idealne jak ja. Ach, no ja to mam świetny pomysł. Póki nie ma papy Smerfa, skorzystam z laboratorium. Kiedy wróci i zobaczy, czego dokonałem, ogłosi mnie bohaterem. No.
Jeszcze odrobina sproszkowanego tobołka polnego i będzie gotowe. O, na smerfa, puste. No cóż, użyję czegoś innego. O, może tego. O. Aha, aha. Mój wielki pomysł ma być zmarnowany z powodu braku składnika? Na pewno Gargamel ma zapas tobołka w proszku, ale od niego nie mogę pożyczać. Choć czemu nie?
Tutaj, Osiłku, do mnie!
Podaj tutaj! Hej, osiłku!
Tak, rzucaj!
Ojej!
Smerfuj do mnie! Dawaj!
Och, zawsze musisz stanąć mi na drodze. Ojej!
Jej, ważniaku!
Smerfy nigdy się nie zmienią. Chyba, że ja je zmienię. Obowiązek wzywa i ja odpowiem na jego wezwanie. Nawet jeśli ma to oznaczać wizytę u Gargamela. Gargamel i tak ma dużo tobołka.
Złapię was, smerfy, oj, złapię. Złapię was, zobaczycie, że was złapię. Złapię was wszystkie. Wszystkie co do jednego. Co jest? Coś się dzieje, czuję smerfy.
Ja też.
Co to? Drogi Gargamelu, potrzebny mi sproszkowany tobołek polny, żeby wyleczyć smerfy. Zostawiam smerfo jagody jako zapłatę. Podpis Smerf Ważniak. Smerfo jagody? Tfu! A, ten złodziejaszek zostawił ślad. Co za szczęście! Zaprowadzi mnie prosto do wioski smerfów. <laughs> To wszystko jest takie proste, klakierku, że aż się głupio czuję. <laughs> Wszystko idzie gładko jak <laughs> wyślizgany pień. O nie! Au, ajaj!
Jeszcze mi za to zapłacą i to bardzo drogo! Widzisz, Klakierku, różnica między nami a smerfami jest taka, że my korzystamy z głowy. Umiemy my... Au, hej! Idź ostrożnie, te głupie smerfy zostawiają mylące ślady. Ałaj! Ha! Myślał, że ucieknie przez krzaki sumaku? <laughs> Sumak? Mam alergię na sumak! A! O, już mam! Aj, a nie, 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 nie wytrzymam! Ała! Aj, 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 aj! O, o, o. Wioska smerfów jest już bardzo blisko, Klakier. Jeszcze parę kroków. A! Jesteśmy prawie na miejscu. Czuję to, a niech to. Skończył mu się proszek? Nie cierpię smerfów! Nie cierpię, nie cierpię, nie cierpię! A, zaraz, skoro stracił cały proszek, znów mu będzie potrzebny. <laughs> A to znaczy, że ten złodziejaszek smerf jeszcze wróci. Chodź, Klakier, mam plan. Cóż, jeśli ważniak chce leczyć smerfy, my mu pomożemy. Wyleczy je ze wszystkiego, włącznie z oddychaniem. <laughs> Bo w nas złość mieszka i gniew. Żyć nam się chce, kiedy jad burzy krew i kłótni, gdy w krąg słyszymy zew. <laughs> Ech, nie masz szans, Klakierku, nie. Miksturka ma. To trucizna na ich smerfi ród. Będą płakać i z bólu wyć, kaszleć, cierpieć i kichać. To będzie cud, bo chcę być podły i zły, tak wściekły jak nikt ze wszystkich znanych mi. Chcę sprawić, by smerfy lały łzy. <laughs> Czy w waszych brzuszkach też zamieszkały żaby? <laughs> Miksturka ma. To trucizna na wasz smerfi ród. Macie płakać, z bólu wyć, kaszleć, kichać, cierpieć, łkać. Sprawię ten cud, bo chcę być podły i zły, tak wściekły jak nikt już dotąd znany mi. Chcę sprawić, by smerfy lały łzy. <laughs>
Do mnie! Do mnie, osiłku!
Hej, ważniaku, co masz w tej śmiesznej torbie?
Co? Lekarstwo na wszystkie wasze problemy. Widzicie? Papa Smerf ucieszy się z tego, co mam zamiar zrobić dla wszystkich smerfów.
Jeju, ważniaku, tu nic nie ma.
O. Proszę bardzo, śmiejcie się. Ja wam pokażę, jaki ze mnie mądry smerf. Jeszcze się przekonacie.
<laughs> Idzie, klakierku, idzie tutaj, tak jak mówiłem. <laughs> Czas do łóżeczka. <laughs>
Lek na wszystkie dolegliwości to może być lepszy od tobołka polnego. Fu, ale to ma okropny zapach. No dobra, kto pierwszy spróbuje? Jedna łyżka mikstury ważniaka i poczujesz się jak nowy smerf.
Ja, ważniaku, nigdy w życiu nie czułem się lepiej.
A ja nigdy w życiu nie czułem gorszego zapachu.
Zatrzymaj to dla siebie.
O!
Nie, nie, ja tego jadł na pewno nie będę.
O, o, o. Łasuchu, chyba jesteś trochę głodny.
Tak.
Idź, zadzwoń na obiad, a ja pomieszam za ciebie zupę.
Jej, dzięki, ważniaku.
I jeszcze mi podziękują.
Zupa gotowa! Chodźcie i smerfujcie!
Szybko, zupa już jest! Szybko!
Jestem głodny. Ej, zostawcie dla mnie!
Zaraz będą mi dziękować.
Nie wiem, co mi jest. Okropnie się czuję.
Tak, i ja też.
Ojej, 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 na wszystkie smerfności, co ja zrobiłem?
Stop, dosyć! Zachowujecie się jak chmara ptaków. Ach, ach, jej, a, jej, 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 a! Smerf smerfowi oka nie wykole. Ach, gdyby papa Smerf był tutaj. Ale gdyby był, nigdy by mi nie wybaczył. Ach, co ja zrobiłem, co ja zrobiłem? Nikt mi nie pomoże oprócz Gargamela.
O, co się dzieje? Smerf? Idź sobie stąd! Jesteś chory!
Nie jestem chory, jestem ważniak. Potrzebuję pomocy.
Mojej pomocy? On coś plecie, klakierku. Choroba padła mu na mózg.
Wiem, że nie powinienem brać twojego leku na wszystko, ale musiałem. A teraz wszystkie smerfy są chore.
Tylko chore? A niech to, moja mikstura była więc za słaba. O, biedny mały smerf. Wejdźże, wejdź. Zobaczymy, co się da zrobić. Chyba mamy miksturę, która uleczy twoje smerfy.
Och, jesteś wspaniały!
A przestań, jest warunek.
To... Ojej.
Zadziała tylko wtedy, jeśli udam się do wioski smerfów i podam lek osobiście.
Ty chcesz pójść do wioski? Och, nie, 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 nie mogę się na to zgodzić, nie!
Cóż, żegnam i życzę powodzenia. Postaraj się uprzyjemnić smerfom ostatnie godziny życia.
Czekaj, czekaj. Jeśli zabiorę cię do wioski, czy obiecasz, że nie zrobisz nam nic złego?
Może czasem bywam niemiły i robię jakieś głupie psikusy, ale nigdy nie kopię smerfa, który już leży. Żeby ci to udowodnić, przewiążę sobie oczy przepaską. W ten sposób miejsce, gdzie leży wioska, pozostanie tajemnicą.
No, zgoda.
Mam nadzieję, że żaden z kumpli mnie teraz nie zobaczy, ale w końcu zdobędę to, o czym od dawna marzyłem. <laughs> O, au, aj, aj, uch, aj, aj, au, nie. A. Oj, czy to jeszcze daleko?
Nie tak bardzo.
Au, aj, au, a. Klakier, złaź ze mnie, ty pokrako! Czy jeszcze bardzo daleko?
Nie. Pójdziemy na skróty przez sumak.
Sumak! Nie, nie, ja jestem uczulony na sumak! Au, a, o, aj, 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 au, a, o. Czy jeszcze bardzo daleko? <laughs> Ojej, jej.
Nie, po drugiej stronie stawu.
Stawu? A!
No i proszę.
Co za szczęście, że jeszcze żyję i jestem cały.
Widzisz, wszyscy myślą, że są ptakami.
Nie, nie ptakami. Zwyczajnymi, łakomymi kąskami. <laughs>
Oszukałeś mnie! Gargamelu, obiecałeś, że będziesz grzeczny.
Oszukałem ciebie? Oszukałem ciebie! <laughs> Mały dziurawy móżdżku!
Na pomoc! Ratunku! Papo Smerfie, na pomoc! Papo Smerfie!
<laughs> Ojejku, ale chodźcie do Gargamela, moje głupie łebki, chodźcie do kochanego Gargamela, tak, jeszcze.
Na pomoc, Papo Smerfie! Gdzie jesteś, Papo Smerfie? Ratuj nas!
Nie korzystałem z tego przepisu od ponad 100 lat, a więc trzymaj kciuki. O, przepraszam. Smerfa kadabra, smerfa kazanka, zmień biedną żabę w księcia, razka, raz, dwa. O, <laughs> zawsze powtarzam, jeśli za pierwszym razem ci się nie uda, smerfuj jeszcze raz. O, magicznym mocą powierzam twój los, wkrótce otrzymasz od natury cios. <laughs> Jak zawsze mówię, jeśli za pierwszym razem ci się nie uda, smerfuj jeszcze raz i jeszcze raz i jeszcze raz.
Na pomoc, Papo Smerfie!
Ważniaku, co się stało?
Ach, Papo Smerfie, to straszne, przerażające, to...
Spokojnie, Ważniaku, to tylko książę, który był żabą.
Czy jest jakiś sposób, żebym mógł się odwdzięczyć smerfom?
Ależ jest, jest! Zabierz Gargamela z naszej wioski.
Gargamela?
Zajmę się tym łotrem. Którędy do wioski?
Prosto, książę.
<laughs> O, <laughs> o, <laughs> już mi nie uciekniecie, wstrętne ptasie łebki. Co jest?
Masz wypuścić wszystkie smerfy.
Nigdy! Uciekaj, klakier!
Nie, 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 odczep się ode mnie, odczep, mówię.
Stój, draniu jeden!
Zostaw mnie! Ojej,
Uwaga, ważniaku, zbliża się!
A, moje smerfy! Straciłem moje smerfy!
Trzymaj worek otwarty, w tym stanie klakier cię nie pożre.
A jeśli podziobie?
Muszę znaleźć smerfy. Nie odejdę bez nich, nie odejdę. Aha, tu są! <laughs> Dobrze, już idę sobie, idę.
I nigdy już więcej się tu nie pokazuj!
A jednak mam was wstrętne smerfy. Za chwilę skończą się wasze kłopoty ze zdrowiem. Na zawsze! Klakier! Uciekaj ode mnie! Jesteś chory, chory! Aha, nie, ała, jej! A dlaczego? Dlaczego mnie to spotyka?
Cierpliwości, moje smerfy, napój zdrowia zaraz będzie.
Przepraszam, papo Smerfie, za wszystkie kłopoty. Chciałem być tylko taki wielki i mądry jak ty.
Ważniaku, nie staniesz się wielki w jeden dzień. Trzeba wiele czasu i pracy, żeby wiedzieć, jak postępować. No, zaraz zobaczymy, czy będziecie tryskać zdrowiem.
Ojeju, znów jestem niebieski.
Ach, czuję się smerfnie. Dziękujemy, papo Smerfie, dziękujemy.
W tej radosnej chwili wspomnijmy tych, którzy mają mniej szczęścia od nas. Zadedykuję im wiersz na zdrowie. <clears throat> Do Gargamela i Klakiera. Przykro nam, że wy, biedaki, czujecie się byle jako. Trzymajcie się dziarsko i pijcie wasze lekarstwo.